Mądrość zbudowała sobie dom, postawiła w nim siedem kolumn, przygotowała mięso, zmieszała wino i zastawiła stół. Rozesłała swoje służące i wołała z najwyższych pagórków miasta: Kto niedoświadczony, niech przyjdzie. Do nierozumnych mówiła: Przyjdźcie. Jedzcie mój pokarm, pijcie wino, które przygotowałam. Porzućcie brak doświadczenia, abyście żyć mogli. Wejdźcie na drogę umiejętności. Kto upomina szydercę, zostanie upokorzony. Kto gani przewrotnego, naraża się na zniesławienie. Nie dawaj przestru krzydercy, aby cię nie znienawidził. Upomnij mądrego, a zyskasz jego miłość. Udziel nauk mądremu, a stanie się mądrzejszy. Poucz prawego, a pomnoży swą wiedzę. Początkiem mądrości jest bojaźń Pana, poznanie świętego umiejętnością rozeznania. Dzięki mnie będziesz żył długo i doczekasz sędziwej starości. Jeśli jesteś mądry, mądrość masz dla siebie. Gdy jesteś szydercą, odczujesz to na sobie. Głupota to kobieta niespokojna. Jest bezmyślna i pozbawiona wszelkiej wiedzy. Usiadła u drzwi swego domu. Na podwyższeniu, wśród pagórków miasta, aby wołać na przechodzących drogą, tych, którzy idą prosto swoimi ścieżkami. Kto niedoświadczony, niech przyjdzie. A do nierozumnego mówiła: Kradziona woda jest słodka, chleb zjedzony pokątnie jest smaczny, a on nie wie, że u niej mieszkają cienie. Że zaproszeni przez nią zeszli głąb krainy umarłych.